Punkt zwrotny. Twoje modlitwy zostaną wysłuchane. Bóg, <laughs> o Jezu, jakie to jest piękne. Bóg nastawia stół, piękną wieczerzę dla Ciebie. I te wszystkie osoby, które chciały dla Ciebie porażki, będą na to patrzeć, na Twoje sukcesy. Jest to karmą. Możliwe, że dostaniecie jakieś możliwości, o których nawet nie wiedzieliście, nie spodziewaliście się tego. Dla niektórych z Was jest to ważny moment, w którym rozumiecie, że musicie coś zrobić ze swoją historią. Z wszystkimi tajemnicami, które nosicie. Niektórzy z Was może zaczną pisać książkę, aby wyrzucić z siebie cały ciężar. Inni z Was mogą przełożyć to na poezję, możecie przełożyć to na jakiś inny sposób wyrażania się. Wasze tajemnice zaczynają wychodzić na powierzchnię, dlatego się uzdrawiacie. Twoje tajemnice to twój cień. Wyrażając to, transformujesz pewien ból i uzdrawiasz się. Uleczasz w ten sposób swoje wewnętrzne dziecko. To, co odtrąciliście dawno temu. Powraca uśmiech do twojego życia, na twoją twarz. Niektórzy z Was rozumieją, że to jest ten moment, że to jest ten ważny moment, w którym musicie otworzyć się. Niektórzy z Was mogą poczuć, że odmłodnieliście wręcz dzięki temu, że zrzucacie z siebie ciężar, że zrzucacie pewne iluzje, że zaczynacie rozumieć lepiej. Nie wiem, kochani, są tutaj jakieś piękne zrozumienia, jakieś ważne tajemnice, które wychodzą na jaw i to daje Wam spokój i ruch z miejsca. Przestajecie się już martwić, przejmować, obciążać. Po prostu mówicie nie. Nikomu nie jesteście nic winni. Dziesiątka denarów, ósemka denarów. Zapracowaliście na to, kochani. Ciężko na to pracowaliście. Nie jesteś nic nikomu winna, nie jesteś nic nikomu winny. Pozwól sobie na doświadczanie życia. Pozwól sobie na radość w tym życiu. Kochani, jest to moment uwolnienia. Dziesiątka kielichów. No może być coś piękniejszego. Dziesiątka denarów, dziesiątka kielichów, szóstka mieczy. Jest to szczęśliwe zakończenie. I wy dokonaliście tego. Wy dokonaliście tego przez otwarcie się. Jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, to otwieracie się, zaczynacie tworzyć, wyrażać swoją prawdę, a to daje wam wolność.